Witam Was serdecznie. Słuchajcie, mamy zimę, więc jest zimno, jest mróz. Jak to w styczniu. Są stycznie, że jest ciepło, są stycznie, że jest zimno. Akurat teraz mamy zimno. I chciałem Wam coś pokazać ciekawego, co się ostatnio u mnie w regionie wydarzyło. Gdzie, Wam powiem, dawno takiego czegoś ja nie widziałem osobiście. To drzewo się wszystko wyginają. U mnie w lesie to się drzewa połamały niektóre od tego ciężaru. Także wszystko jest naklejone. Tyle lodu, nie? Paraliż był u nas też. No właśnie. Pierwszy raz ja takie coś widzę, żeby taka gruba warstwa lodu była właśnie na tych krzewach, nie? To wszystko jest zalodzone lodem. <clears throat> Będziemy jeszcze zobaczyć do paneli, bo nawet ich nie odśnieżałem, bo mówię, kurczę, co tu odśnieżać, jak tutaj na tych panelach jest taka warstwa lodu. O, to wszystko jest lód. Wszystko nalane jest lód. Tak samo tutaj, zobaczcie, to wszystko jest lód. Więc nawet nie ruszałem tego. Po co to ruszać, jak to jest zalodzone, to musi samo spłynąć. Chcę zobaczyć, jaka jest tutaj produkcja. O kurwa, 59, 57 W. A, coś tam robią przez ten śnieg, ale mówię, jest tak zalodzone to wszystko, że aż nawet nie warto tego ruszać, bo to tylko się zniszczą panele od tego lodu. Pewnie ten ciężar wytrzymają, ale jakbym teraz zaczął tutaj ruszać, to mogłoby być jeszcze gorzej. I tak samo tujki, widać skąd wiatr wiał, po prostu wszystko jest pochylone, zalodzone. A teraz mamy -8, to jeszcze to zimno niesamowicie. A tam sobie stoi Komarito. <clears throat> Komarito. Wyprowadziłem komarka, żeby sobie bryknąć się nim po prostu. I zaraz weźmiemy, odpalimy i się nim przejadę. Ciekawe, czy w ogóle odpali Komarito. Żeby się tylko sprzęgło nie ślizgało. Aha. <laughs> Sprzęgło się ślizga, ale odpali.
Komarito odpalił! No i tak właśnie wygląda <clears throat> zimowa przejażdżka po podwórku komarkiem. Słuchajcie, komarek chodzi elegancko. Na zapłonie CDI, który jest bardzo dobry, uważam. Pali bardzo ładnie. Także tutaj nie ma żadnej wątpliwości, że to jest zły zakup. I będzie to dalej funkcjonowało. Ładnie silniczek pracuje, równo.
Zimno jak diabeł, wam powiem, jak cholera dla mnie tutaj. Ale komarek funkcjonuje, chodzi. Także o, będzie chodził. I jeszcze chciałem tak napomknąć. Chciałbym się nim bryknąć w dłuższą trasę, jakąś tam, myślę, że jakąś nadmorską zrobię, bo tutaj na Pomorzu mieszkam. No i wszystko będę robił do tego, żeby do skutku doszła ta moja przejażdżka właśnie komarkiem. Ale to już dopiero po remoncie. A teraz tak o. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale te drzewa tutaj, co tak kameruję, to są całe zalodzone w tym lodzie. I teraz takie jak wyglądają, jakby milion kryształków było. O, to wszystko jest w lodzie pokryte. Bardzo fajnie to na żywo wygląda, wam powiem. Tak dosłownie majestatycznie. Jak natura potrafi to wszystko pięknie sobie zrobić. Coś niesamowitego wam powiem. Trzymajcie się, widzowie. Do zobaczenia, do następnego filmiku. Cześć.